Zadanie drugie. Wykonaj działania pod kreską. Popatrzmy w pierwszej kolejności na zadanie, które mamy w podpunkcie A. Tutaj mamy dwieście trzydzieści cztery całe i dwanaście setnych i do tego musimy dodać trzydzieści dwa całe i dwadzieścia cztery setne. Pamiętamy o tym, żeby przecinki stały pod sobą. No i tutaj przed przecinkiem zapisuję całości, tak aby rząd jedności stał pod rzędem jedności i rząd dziesiątek pod rzędem dziesiątek. No i też liczby, które stoją po przecinku, też zapisuję pod sobą. I popatrzmy dalej. No zapisuję oczywiście, że dodaję te dwie liczby, stawiam kreskę i zabieramy się za dodawanie. dwa plus cztery. dwa plus cztery jest równe liczbie sześć. Dalej będziemy mieli jeden plus dwa. To jest liczba, która jest równa liczbie trzy. Kreskę, przecinek stawiam tutaj. No i dalej dodajemy te liczby przed przecinkiem teraz. cztery plus dwa jest równa liczbie sześć, więc szóstkę tutaj zapisuję. Dalej trzy plus trzy również jest równa liczbie sześć, więc stąd tutaj zapisuję szóstkę. Natomiast dwójki, popatrzmy, ja tutaj nie mam do czego dodać. W związku z powyższym po prostu ją tutaj przepisuję. Czyli widzimy, że suma tych dwóch liczb jest równa liczbie dwieście sześćdziesiąt sześć całych i trzydzieści sześć setnych. To teraz popatrzmy, to był podpunkt A, popatrzmy teraz na podpunkt B. Tutaj liczbę sześćset pięćdziesiąt dwa całe i pięćdziesiąt setnych dodaję do trzydziestu dwóch całych i dwunastu setnych, czyli znowu pamiętamy, żeby przecinki były pod sobą i liczbę trzydzieści dwa zapisuję przed przecinkiem, tak żeby rząd jedności był pod rzędem jedności i rząd setek, właśnie tutaj setek nie mamy, znaczy mamy setki tylko tutaj, ale rząd dziesiątek, rzędy dziesiątek też muszą stać pod sobą i też tutaj pamiętam o tym, żeby liczby stojące na pierwszym miejscu po przecinku stały pod sobą i liczby na drugim miejscu po przecinku też, żeby stały pod sobą. W kolejnym kroku zapisuję tutaj, że dodaję, stawiam kreskę ułamkową i zabieram się za, doda-, za dodawanie. zero plus dwa jest równe liczbie dwa, więc tutaj dwójkę zapisuję. Dalej pięć plus jeden jest równe liczbie sześć. W związku z powyższym tutaj będzie szóstka. No i teraz te liczby przed przecinkiem do siebie dodaję. dwa plus dwa jest równe liczbie cztery. W dalszym kroku mamy pięć plus trzy. pięć plus trzy jest równe liczbie osiem. Natomiast szóstki ja nie mam gdzie dodać, czy nie mam do czego dodać, bo tutaj już w tym miejscu żadnej liczby nie mam. W związku z powyższym tę liczbę tylko tutaj przepisuję. W związku z powyższym wiemy, że suma tych dwóch liczb z podpunktu B jest równa sześćset osiemdziesiąt cztery całe i sześćdziesiąt dwa setne, sześćdziesiąt dwie setne.